Aplikacje mobilne mogą wspierać Twoją profilaktykę.
Dzień dobry, nazywam się Andrzej Galbarczyk. W Instytucie Zdrowia Publicznego rozmawiam o zdrowiu. Dzisiaj moim gościem jest pani Anna Maj. Proszę mi powiedzieć, czym ty się zajmujesz?
Ja na co dzień pracuję w Zakładzie Promocji Zdrowia i E-Zdrowia. Zajmuję się zdrowiem cyfrowym, szeroko rozumianym i innowacjami w ochronie zdrowia.
To z twojej tematyki. Czy jest taka jedna rzecz o zdrowiu, o której według ciebie każdy powinien wiedzieć?
W dobie rozwoju dzisiejszych innowacyjnych rozwiązań jednym z elementów, który jest dla nas na co dzień dostępny, jest telefon komórkowy. Jedną z istotnych kwestii, która jest dostępna dla wszystkich pacjentów, obywateli, są aplikacje mobilne, szczególnie te, które w branży zdrowotnej pomagają śledzić parametry, podstawowe parametry życiowe.
Czyli mówisz, że telefon tak naprawdę może być ważnym elementem dla zachowania zdrowia? Jakiś przykład mi podasz?
Tak, może być elementem, który wspomaga nas na co dzień w kontrolowaniu pewnych podstawowych parametrów życiowych, które dużo nam mogą powiedzieć o ewentualnych schorzeniach.
Okej, super, dziękuję. To była kolejna jedna rzecz o zdrowiu.